Odkryj swój prawdziwy potencjał. Czy zdarza ci się czasami czuć, że życie jest jak rozlana kawa na biurku, która płynie w kierunku laptopa, telefonu i stosu rachunków? Przy takich momentach trudno jest nie poczuć się przybitym i zrezygnowanym. Ale pamiętaj, że każdy z nas ma w sobie siłę, by pokonać te trudności. Dlaczego warto patrzeć w przyszłość? Pierwszą rzeczą, którą warto zrozumieć, jest to, że trudności, które nas spotykają, rzadko ograniczają się tylko do jednej sfery życia. Tak jak toksyczna substancja, rozprzestrzeniają się na różne obszary. Ale nie poddawaj się. To, co teraz czujesz, to tylko sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Spójrz wokół siebie i zauważ, że inni radzą sobie z własnymi problemami. W rzeczywistości, gdybyś spojrzał poza swoje osobiste zmartwienia, zobaczyłbyś, że masz więcej powodów do wdzięczności niż się wydaje. Wystarczy spojrzeć na innych w swoim otoczeniu, aby zrozumieć, że życie nie jest idealne, ale z pewnością jest lepsze niż wydaje się w gorszych chwilach. Teraz czas na inny punkt widzenia. Zamiast wsłuchiwać się w pesymistyczne myśli, sięgnij po optymizm i wyważone podejście. Oto kilka kroków, które mogą ci pomóc. Zobacz swoje życie jako długi tor kolejowy. Twoja przeszłość to punkt wyjścia, a teraz jesteś w drodze przez całą swoją historię. Patrz na przeszłość jako na cenne doświadczenia, które cię kształtują. Przypomnij sobie nie tylko słodkie chwile, ale także te trudniejsze. To one kształtują cię i sprawiają, że jesteś silniejszy. Twoje przezwyciężone przeszkody świadczą o twojej wytrwałości. Otwórz się na przyjemne momenty. Życie ma wiele do zaoferowania, jeśli tylko zechcesz to zauważyć. Doceniaj te chwile, bo to one dodają koloru twojej podróży. Określenie konkretnych celów w życiu może pomóc ci zmotywować się do działania. Niech te cele stanowią punkt odniesienia na twojej drodze do osiągnięcia sukcesu. Rozwijaj swoje umiejętności, zarówno te zawodowe, jak i osobiste. Edukacja i samodoskonalenie są kluczem do większych możliwości. Nie bój się prosić o pomoc i dzielić swoimi obawami z przyjaciółmi, rodziną lub terapeutą. Współdzielenie problemów z innymi może przynieść ulgę i cenne rady. Odkrycie swojej pasji może przekształcić twoje życie. Poświęć czas na eksplorację różnych zainteresowań i znajdź to, co naprawdę cię inspiruje. Zrób plan działania. Określ konkretne kroki, które musisz podjąć, aby osiągnąć swoje cele.
Plan działania pomoże Ci skoncentrować się na procesie, a nie tylko na wynikach. Zrób przerwę. Czasem warto zrobić sobie przerwę, odpocząć od codziennego zamieszania i odnowić swoje siły. To może pomóc Ci spojrzeć na sytuację z nowej perspektywy. Nie zawsze będziesz wiedział, co robić. Akceptuj swoją niewiedzę i gotowość do nauki. To naturalna część procesu rozwoju. Pamiętaj, że życie to podróż pełna wyzwań i możliwości. Przezwyciężając beznadziejność i koncentrując się na swoich celach, możesz osiągnąć to, o czym marzysz. Pozytywne podejście, samodyscyplina i wiara w siebie są kluczowe. Niech to będzie Twoim drogowskazem do sukcesu i spełnienia.